Witajcie z powrotem. E, dzisiaj kolejny nasz poranek. Idziemy sprawdzić, ile zapomniałem z kung fu. Tu jest kijek mój nieużywany. Well, well. A jak wam zaczął się dzień? O, jak pięknie. No, trochę chłodnawo jest dzisiaj, ale, ale nadal pięknie. Zapomniałem statywa. Czy może coś tu się wykombinuję.
A czuć go strasznie obco. Jest jednak za dużo lat <laughs> stał pod drzwiami. No ale się przeproszę z panem kijem. No to, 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 to dzisiaj down memory lane. Eee, zobaczmy, co tam dalej słychać w ogrodzie. Coś czuję, że dzisiaj będzie trochę dzień milczenia. Dużo się działo w tym weekendzie i dużo się działo. O, tych pajęczynów to całe stado tutaj. No a chciałem pokazać ten widok. O. Przynajmniej jedno co, to zasadzili drzewa przy tym wale i takie urokliwe one są. Nawet podejść sobie bliżej. Moja super szczelna, że tak powiem, furtka. Po prostu sam dostęp do wału. Ech. Nasza kochana droga. Oczywiście kurwa się zaraz robiła droga, której tu być nie powinno. Tylko będą tu chodzić za plecami. Zobaczcie.
Już sobie wydeptały te cholery. W sensie ludzie. Tu nic nie było wcześniej. Czyli teoretycznie tu nie powinno być przejścia, ale buciorów co niemiara widzimy. Nawet widziałem kilkanaście rowerów tędy przyjeżdżało. No, chyba tu zasieki jakiś postawię. Ale drzewko ładne. To chyba jakiś klon? Później wam zrobię wycieczkę, że tak powiem, po okolicy. A póki co, póki co poszlają się po ogrodzie. Mamy tu dużo tych, jakim tam mleczy. Hm. Tutaj bardzo dobre są te jeżyny. Pokażę wam. Ten cały krzak będzie w jeżynach za jakiś czas. Niam, niam. To jest jabłonka. Nasza główna tarcza od tej drogi całej, żeby nam nie, nie jopili w okna. Sosenkę. To przesadzała sąsiadka skądkolwiek mogła. To nie wiem nawet, co to jest, czy to jest lipa. To jest też jabłonka. Tam jest morelka, która rośnie tu, nie wiem, próbuje wyrosnąć chyba od dziesięciu lat, ale coś jej niespecjalnie wychodzi. Grządka yy, przydomowa.
Wierzba płacząca. Tu nie wiem, co to jest. Też mam takie postanowienie, że tak powiem, żeby założyć sobie um, tak jak e, założyć sobie rysownik, e, no, że liście tam sobie wklejasz albo je rysujesz. Ja akurat rysować będę. Um, no tak latami zamiar nosiło, żeby poobserwować sobie przyrodę. Toż, toż też zamierzenia takie są. Um, dość nieskładny ten dzisiejszy vlog. Um, te myśli takie jakieś nieskładne są. Ale medytacja rano zdecydowanie pomaga. Polecam wszystkim. A jeśli nie wiecie, gdzie zacząć, to zacznijcie z podróżami mocy. E, jakiś czas temu e, zapisałem się do kursu medytacji prowadzonych Artura Sołtysa pod tytułem Podróże Mocy. I muszę powiedzieć, że dużo się zmieniło. Zaczęło zmieniać w moim życiu na lepsze. Um, tak. Poczułem, że bardziej jakby ogarniam swoje myśli, sam siebie. Um, I częściej potrafię z... dowiedzieć się, o co mi chodzi właściwie w tym, co robię, o tym, czego nie robię. No i więcej czucia, połączenia z emocjami, które u mnie jest, no, lekko mówiąc, e, ciężkie.
No ale do przodu. Z każdym dniem, tygodniem, miesiącem jest lżej. Czasem ciężej, ale tylko przez chwilę. No, na przykład tak było przez ostatnie trzy tygodnie. Czułem, że się kręcę w kółko. No ale na przykład właśnie ten weekend, który był, to znowu coś tam e, otworzył jakieś nowe e, drzwi, przez które żem tu przeszedł z powrotem w nowy dzień, w nowego ja. Mm, też bardzo dziękuję Tomkowi za polecenie podcastu Porozmawiajmy i wywiad z Filipem. To też się dołożyło do, do radosnego wstawania dzisiaj. No i tak. Jestem w etapie projektowania swojego um, udanego życia. <laughs> Więc zapraszam Was do wspólnej podróży i spotkamy się jutro.